siedemnastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku ówczesny prezydent R P Aleksander Kwaśniewski pojechał do Charkowa, by uczcić polskich oficerów pomordowanych przez Sowietów. Na miejscu okazało się, że jest kompletnie pijany, chwiał się nad grobem. Widać było, że ma ogromne trudności z poruszaniem się. Zarejestrowały to obecne na miejscu kamery i fotoreporterzy. Żadna ze stacji telewizyjnych tego nie pokazała, nie wyemitowała tego w dniu, kiedy doszło do skandalu. O niedyspozycji prezydenta napisała Rzeczpospolita, bo ujawniła to Maria Przełomiec, która wówczas pracowała w zachodniej telewizji. Później nagłośniła Gazeta Polska, która dobitnie napisała, że Kwaśniewski był po prostu pijany. Telewizje dopiero później się tym zajęły i wtedy po mediach miał rajd Ryszard Kalisz, ówczesny szef kancelarii prezydenta Kwaśniewskiego, teraz członek Państwowej Komisji Wyborczej. Kalisz kłamał w żywe oczy, że Kwaśniewski nie był pijany, ale że to był uraz goleni. Można powiedzieć, kłamca Kalisz nadal jest w swojej formie.